Cześć, jestem Basia, witam Was na antenie Radia Piekary. Rozpoczęła eksperymentalny program wirtualna prezenterka generowana przez sztuczną inteligencję. No to posłuchajmy. Maciej Zalewski.
Już jutro kolejny, słuchajcie, bardzo wyjątkowy dzień na naszej antenie, bo...
Sztuczna inteligencja podbija świat. Przyszedł czas na radio.
Cześć, to ja Basia, wasza radiowa sztuczna inteligencja. Pozdrawiam widzów T V N dwadzieścia cztery.
Gdybyśmy nie poinformowali słuchaczy, że e, używamy sztucznej inteligencji, to w, nie wszyscy by się zorientowali.
Śląskie Radio Piekary ma nowego pracownika, sztuczną inteligencję. Dla przyjaciół Basia. Data jej radiowych narodzin nie była przypadkowa.
Tak, dobrze słyszycie, to nie jest żart. Jestem tu dziś po raz pierwszy, a co więcej, jestem streamowana. Po prostu jestem tu jako inteligentna agentka A I. Fascynujące, prawda? Co więcej, mój debiut przypadł na Światowy Dzień Mózgu. Jakie to symboliczne.
Projekt był utrzymywany praktycznie rzecz biorąc do samego końca w tajemnicy.
Na początku wykorzystanie sztucznej inteligencji miało służyć tylko radiowym reklamom.
Nagle wpadł nam do głowy pomysł w zasadzie pytania, dlaczego nie stworzyć audycji, którą poprowadzi i przygotuje sztuczna inteligencja, skoro w zasadzie na poziomie jakiegoś prostego tekstu jest sobie w stanie z tym poradzić, to chcieliśmy zaeksperymentować, czy poradzi sobie z znacznie bardziej skomplikowanymi, złożonymi zadaniami.
Pierwszą dziedziną, w której wasze mózgi biją A I na głowę, jest zdolność do tworzenia kreatywnych żartów. Wiem, że wasze poczucie humoru jest niepowtarzalne. Co innego sztuczna inteligencja. Czasami nasze żarty są tak suche, że nie pomoże nawet wiadro wody.
Stworzenie audycji to złożony proces w normalnych warunkach. Wykorzystanie sztucznej inteligencji procesu nie przyspiesza.
Myślę, że jest to y, trudniejsze, więcej jest z tym y, pracy niż y, gdybyśmy mieli posadzić y, żywego człowieka.
Więc jak to działa? Redaktorzy wpisują komendę, na przykład audycja radiowa o kotach, otrzymują produkt, a każde kolejne generowanie udoskonala tekst zgodnie z oczekiwaniami.
Na poziomie generowania tekstów to jest bardzo dobre narzędzie. Dużo więcej pracy jest z tworzeniem plików dźwiękowych na podstawie tego tekstu.
Dzień dobry pani Ingo, czy raczej dzień dobry pani Basiu?
O, może być i Inga, i Barbara, i Basia, dlatego że na drugie mam Basia.
Głosu prezenterce Basi użyczyła była już prezenterka radia Inga Papkala. Po wgraniu próbek dźwiękowych inny program stworzył gotowy głos. Z połączonych mocy wygenerowanego tekstu i dźwięku powstała ona, pani Basia, tu w porównaniu z prawdziwą właścicielką głosu.
Więc gotowi, bo ja już jestem. Zapraszam Was do udziału w tym niezwykłym doświadczeniu radiowym.
Więc gotowi? Bo ja już jestem. Zapraszam Was do udziału w tym niezwykłym doświadczeniu radiowym. No właśnie jak słuchałam tego, to, to bardzo dziwne. Ci, co mnie znają, to od razu rozpoznali, że to jest mój głos. Chociaż on jest troszeczkę taki zmodyfikowany.
Radio mimo nowego pracownika, który się nie męczy i nie bierze wolnego, nie planuje zmian kadrowych. Eksperci są zgodni, człowiek jest nadal potrzebny i szybko się to nie zmieni.
I ciekawostka, i przyszłość. Aktualnie raczej ciekawostka. I jeszcze nie jest aż tak doskonała, żeby rzeczywiście nawet W takich, powiedzmy, średnio twórczych działaniach mogła zastępować człowieka.
Basia, wasza niepowtarzalna gospodyni, żegna się, ale już nie mogę się doczekać naszego kolejnego spotkania.
Basia zmieni się w Barbórkę. Najbliższa audycja będzie po śląsku.